Audiobooki bajek. Księżniczka na ziarnku grochu. Pewien bardzo wytwornie wychowany książę zapragnął się ożenić. Wspaniale, nasz synu, że zdecydowałeś się na to, zawołali z radością jego rodzice. Przypominamy ci jednak, że twoją żoną może zostać tylko prawdziwa księżniczka. Taka, której urodzenie, maniery i wychowanie nie przyniosą ujmy naszej rodzinie. Pamiętam o tym, odparł książę, skłonił się dwornie ojcu i matce, wsiadł na wspaniałego rumaka i pojechał szukać kandydatki na żonę. Wbrew pozorom zadanie wcale nie było takie proste, jakby się wydawało. Księżniczek było mnóstwo. Każda najpiękniejsza, najlepiej wychowana i pochodząca z najbardziej znanych rodów. Jednak za każdym razem książę miał wątpliwości, czy upatrzona panna jest prawdziwą księżniczką. Kiedy już mu się wydawało, że trafił na tę właściwą, okazywało się, że dziewięciu jednak czegoś brakuje, a to wytwornych manier, a to ogłady towarzyskiej, inna znów miała za mało rozumu, by móc dotrzymać księciu kroków w rozważaniach o świecie, a jeszcze jedna nie potrafiła udowodnić, że jest prawdziwą księżniczką. Zrezygnowany książę wrócił do rodzinnego pałacu i ze smutkiem oznajmił. Chyba zostanę starym kawalerem. Skąd mam bowiem wiedzieć, która panna jest prawdziwą księżniczką? Mądra księżna pocieszała młodzieńca, iż prawdziwe księżniczki istnieją. Trzeba tylko znać sposób, by się przekonać, która jest tą właściwą. Odesłała młodego księcia do ćwiczeń w rzucaniu oszczepem, a sama zaczęła opracowywać pewien plan. Pewnego wieczoru rozpętała się straszliwa burza. Grzmiało tak mocno, że pałac książęcy chwiał się w posadach, a z dachu zlatywały dachówki. Deszcz lał tak, jakby wszystkie chmury świata zmówiły się, by akurat w jednej chwili spuścić całą wodę na ziemię. Nagle, pomiędzy jednym grzmotem a drugim, rozległo się kołatanie do pałacowej bramy. Któż to przybywa do nas w taką pogodę? Zdziwiła się księżna rodzina. Kiedy otwarto bramę, okazało się, że stoi przed nim biedne, ociekające kroplami deszczu stworzenie, które wyglądało na dziewczynę. Niosło sukienkę, która oblepiła teraz jej ciało i miało długie przyklejone do twarzy mokre włosy. Stąd to przypuszczenie.
Dziewczyna dygnęła wytwornie i zapytała grzecznie. Witajcie. Czy mogłabym liczyć na schronienie w tę burzliwą noc? Byłam na przejażdżce, a kiedy zaczęło grzmieć, koń mi się spłoszył i poniósł. Zabłądziłam w ciemnym lesie i nie umiem trafić do mojego pałacu. Księżna matka uniosła pytająco brwi. Mieszkasz w pałacu? Więc jesteś pewnie księżniczką. Zmoknięte dziewczę potwierdziło uprzejmie przypuszczenia starszej damy i zostało zaproszone do środka. Szybko osuszono jej włosy, ubrano w piękną suknię i ułożono misterną fryzurę. We wszystkich czynnościach asystowała księżna, nie mogąc się nadziwić urodzie, obyciu i uprzejmości dziewczyny. Kiedy młody książę zobaczył pannę przy kolacji, zachwycił się nią i momentalnie w niej zakochał. Po posiłku dziewczyna poprosiła o wskazanie komnaty, w której mogła się przespać, ponieważ była wyczerpana przeżyciami burzliwego dnia i musiała odpocząć. Księżna kazała przygotować pannie wspaniałe łóżko. Osobiście pilnowała, by służki wykonały wszystkie jej polecenia. Niezwykłe posłanie składało się z 12 materacy i 12 puchowych pierzyn, a na samym spodzie leżało jedno małe ziarenko grochu. Rankiem przekonamy się, czy to dziewczę jest prawdziwą księżniczką, powiedziała do siebie księżna. Następnego dnia śliczny gość zszedł na śniadanie mocno niewyspany. Jak ci się spało, moja droga? Zagadnęła uprzejmie księżna matka. Och, bardzo źle. Wprawdzie łóżko było wspaniale zasłane, a pościel miękka i pachnąca, ale pod materacami było chyba coś twardego. Nie mogłam przez to spać, gniotło mnie strasznie, poskarżyła się dziewczyna. Mam nawet siniaki na całym ciele. Księżna klasnęła w ręce z uciechy. Dziewczyna była prawdziwą księżniczką. Tylko prawdziwa księżniczka o najdelikatniejszej skórze mogła przez warstwy materacy i pierzyn z puchu wyczuć maleńkie, twarde ziarenko grochu. Teraz książę nie musiał już szukać żony, ale bynajmniej się tym nie zmartwił. Przeciwnie. Był bardzo szczęśliwy, że czarująca istota, która przypadkiem trafiła do jego zamku, zostanie jego żoną. Ukląkł na kolana i wyznał pannie swoją miłość. Księżniczka była wprawdzie trochę zaskoczona szybkimi oświadczynami, ale że była też dobrze wychowana, zachowała te uwagi dla siebie i zgodziła się zostać żoną młodzieńca. Wkrótce odbyło się wielkie wesele. Na uroczystość zrobiono ogromny tort, a na jego szczycie umieszczono ziarenko grochu, na którym spała księżniczka. Rzecz jasna, nikt nie zjadł ziarenka. Trafiło do państwowego muzeum i do dziś można je tam oglądać.